Witam Was serdecznie. Zapewne otwierając pocztę zastanawialiście się, co ona zawiera. Otóż dziś chcielibyśmy Was zaprosić na dwunasty biwak urodzinowy trzeciego Cieszkowskiego Środowiskowego Szczepu Drużyn Harcerskich Sokół. Przez te dwanaście lat wiele się działo. Cały czas dużo ciekawych, nowych, interesujących rzeczy. Ten biwak zapewne też pokaże nam wiele nowych sytuacji. Wiele ciekawostek i chciałabym wam jeszcze coś powiedzieć, ale wiecie co?
Czekamy na każdego z was. Czekamy na ciebie, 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 cie, ty z tyłu te, ty z tyłu też!
Ciebie.
Też masz być!
Ty gruby też. Zobacz mi ją tutaj. No to koleżanko, zaczniemy jeszcze raz od nowa. Panowie ładnie ją tam sprali?
Oczywiście.
No. I było warto, było warto się opierać? Patrz tu na mnie. Patrz na mnie, jak do ciebie mówię. Ładnie tak odwracać oczy od władzy ludowej.
Ja nic nie wiem.
Jeszcze raz. Nazwisko. Nazwisko. Mów. Bo pogadamy inaczej. Jeszcze nie skończyliśmy wszystkiego. Zaczynamy, proszę. Jak grzecznie będziesz współpracowała, to wypuścimy do domu jeszcze na święta przyszłego roku.
No ja nic nie wiem.
Nazwisko. Jeszcze raz, bo nie słyszałem, muszę zanotować.
Chomik.
Chomik. Tak. Dobrze, powiedzcie mi, towarzyszko Chomik, dlaczego się tutaj znajdujecie?
Ja nic nie wiem.
Nie, no wszyscy tak mówią. Do trzeciego przesłuchania nikt nic nie wie, a potem nagle się usteczka otwierają. Więc jak, idziemy na układ do przyszłego roku. Wychodzicie z paki i zaczynacie ładnie wszystko śpiewać, okej?
Za rok będzie za późno.
Ho, ho, ho. To zależy dla kogo. My, władza ludowa, mamy dużo czasu.
Ale wszyscy czekają.
No więc tak. Więc kiedy przyjeżdżają? Tu patrzeć, proszę patrzeć na mnie.
Ja nic nie wiem.
Ale musicie coś powiedzieć. Kiedy to będzie?
W styczniu.
Dokładnie, patrz tu na mnie.
Tego roku. Tego roku.
Dokładnie datę.
Piątek.
Który?
Dwudziesty ósmy.
dwudziesty ósmy styczeń, piątek, tak?
Tak.
Przyjadą.
Tak.
Dużo ich będzie?
O, dadzą sobie z wami radę.
Zobaczymy, zobaczymy. O której godzinie?
Najlepiej o siedemnastej.
Od siedemnastej, tak? Dokąd przyjadą?
Do Cieszkowa.
A, to ja wiem, ale gdzie będą zakwaterowani? Mów!
W szkole!
Której?
Podstawowej.
Podstawowej, tak? Dobrze. Widzisz, jak chcesz, to potrafisz. Pogłaskajcie ją za to, że ładnie mówi. Pałeczką. <laughs> Skąd będą?
Z całej Polski.
To dużo ich.
Ogrom.
Coś ze sobą zabiorą? Będzie jakaś bibuła, jakieś nielegalne materiały?
Ja nic nie wiem.
Co będą tu robić?
Będzie piosenka.
Jaka piosenka?
Nie wiem jaka.
Musisz wiedzieć. Ty wiesz wszystko.
Ale to festiwal zakazany.
To czy zakazany, czy niezakazany, to już władza ludowa zadecyduje. Co tam będą śpiewać?
Ja nic nie wiem.
Panowie, odświeżcie jej pamięć ładnie.
O, to będzie festiwal piosenki zakazanej.
A, już lepiej. Czyli anty-Polsce Ludowej, tak?
Ja nic nie wiem.
Wszystko wiesz.
Nic nie wiem.
Tak. A do kiedy tu będą?
Do niedzieli.
Do niedzieli, tak? Do której?
Do tej z trzydziestym.
Aha. I o której stąd wyjadą?
Koło dziesiątej.
Żebyśmy mogli ich odpowiednio pożegnać na dworcu.
Ja nic nie wiem. Nie wiem.
Wszyscy tak mówią.
Ale ja nic nie wiem.
W niedzielę do dziesiątej, tak?
Ja naprawdę nic nie wiem.
W niedzielę do dziesiątej.
Ja nic nie wiem.
Co mają ze sobą zabrać jeszcze? Mówcie, mówcie, towarzyszko.
Ja nic nie wiem. Nic więcej wam nie powiem.
No coś jeszcze muszą na pewno zabrać. Z czego będą jeść?
Śpiwór.
A, śpiwór, czyli będą spać, tak?
Ja nic nie wiem.
To dobrze, nie będzie mi się hołota po mieście tarzać po nocy.
Czego ode mnie chcecie?
A do jedzenia to co? Będziecie ich żywić?
Będą mieli chleb.
Będą mieli czy sobie przywiozą?
Przywiozą sobie!
No. A jakieś garki, łyżki?
Też.
Tak?
Też.
A obiad?
A obiad to się zobaczy.
Aha, się zobaczy, zanotujemy. Dobrze. Pięknie. To już wszystko wiem, co chciałem. Proszę, podpiszcie zeznanie. Czytelnie. Podpiszcie, póki jeszcze macie czym. Ładnie, żeby ktoś nie pomyślał, że władza ludowa tutaj ludzi bije. Dziękuję, odprowadźcie ją do celi. No. Czekamy na was, czekamy z utęsknieniem. Do zobaczenia.